Rozmawiać. Dobra, w porządku, biorę.
nineteen thirty-seven!
Okazuje się, że pacjentowi zaplątało w szpitalu pan Edmund.
nineteen thirty-seven!
Policjanci chcą dowiedzieć się o stan zdrowia ojca pani Rity.
O, dzień dobry ponownie, panie doktorze.
Witam.
Proszę powiedzieć, jaki jest w tej chwili stan zdrowia pana Edmunda?
Niestety zły, nadal się nie wybudził.
A czy jest y, możliwym, żeby została podana trutka na szczury panu Edmundowi?
Do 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 do.
Badania toksykologiczne wykazały, że stosował trucizny na szczury, więc wszystko by się zgadzało.
Mhm. A czy jest możliwym, żeby pan Edmund zareagował kilka godzin po spożyciu trucizny?
Do. Hey.
To zależy, ile tego wziął, ale jest coś, na co należy zwrócić uwagę. Zrobiono mu szereg badań, z których wynika, że jego narządy są bardzo...
Chaos Emeralds thirty-one!
Co to dokładnie znaczy z medycznego punktu widzenia?
Już tłumaczę. To wygląda tak, jakby od dłuższego czasu przyjmował szkodliwą substancję w śladowych ilościach.
Okazało się, że wypadek pana Edmunda to było zaplanowane morderstwo. Musieliśmy się dowiedzieć, komu na tym zależało. Mieliśmy nadzieję, że pan Irek pomoże nam to wyjaśnić.
A po przerwie
Po przerwie! Po przerwie!
Jak Edmund zaczął się dusić, to, to naszła mi makabryczna myśl.
Hey.
krytyczna decyzja.
Chodźcie.
Słuchajcie,
Fi!
musimy z wami porozmawiać, tylko bez nano.
A po przerwie.
Na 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 na. Na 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 na.
I co, miałeś szczepionkę?
Tak.
Tak, a płakałeś? Czy nie?
Tak.
Nie? No to fajnie.
Du, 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 du. Du, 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 du. Ni. Ui. Ui.
Ah.
Ui.